I tradycyjnie już poprosimy księdza proboszcza Tadeusza Żdanuka, żeby nam tu poświęcił opłatki, modlitwę.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Naraz stanął przy nich anioł pański, chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida rodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się od anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania. Gdy aniołowie odeszli od nich do nieba, pasterze mówili nawzajem do siebie: Pójdźmy do Betlejem i zobaczmy, co się tam zdarzyło i o czym nam Pan oznajmił. Udali się też z pośpiechem i znaleźli Maryję, Józefa i niemowlę leżące w żłobie. Gdy ujrzeli, opowiedzieli o tym, co im zostało objawione, o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, dziwili się temu, co ich pasterze opowiadali. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy, rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli, widzieli, jak im to było powiedziane. Oto słowo Pańskie.
Mamy jeszcze przyjaciela z Łomży, z Imperium Łomżyńskiego. Niech poświęci opłatki.
Zapraszamy Ekscelencję.
Bardzo prosimy.
Ksiądz Jan Twardowski w swoim przepięknym wierszu o Bożym Narodzeniu pytał, dlaczego jest święto Bożego Narodzenia? I odpowiadał, święto Bożego Narodzenia jest po to, abyśmy nauczyli się miłości do Pana Jezusa. Ale dalej w tymże samym wierszu mówił, że święto Bożego Narodzenia jest również po to, abyśmy nauczyli się uśmiechać do siebie, przebaczać sobie, być sobie życzliwymi. Pobłogosław, Panie Boże, nas, pobłogosław te opłatki, którymi będziemy się dzielić zwyczajem naszych ojców. Spraw, Panie, aby nasze serca były napełnione miłością, dobrocią. Ogarnij nas wszystkich swoją wszechmocną obecnością i spraw, aby w naszych sercach narodził się Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan, przez Chrystusa Pana naszego.
Kawał drogi jechał z Łomży.
Tak, a jakoś Nie, no weź. No to tak. No właśnie, może.
Dwa na wszelki wypadek No właściwie jeszcze jeden, no ale tak na wszelki wypadek.
Tak, tak.
Jeszcze raz. Kolejny.
To ja samowolnie jeszcze, proszę Państwa, się do mikrofonu dorwę. Szanowni Państwo, w roli kierownika zespołu tylko i wyłącznie. 29 grudnia o godzinie 19 w Miejskim Domu Kultury w Wysokiem Mazowieckiem będzie nas więcej, będzie więcej kolęd, będzie więcej pastorałek. Już dzisiaj wszystkich Państwa radnych Sejmiku Wojewódzkiego, ale wszystkich gości też serdecznie zapraszamy na to wydarzenie. Będziemy śpiewać, będziemy się radować wraz z Bożym Narodzeniem. A zespół dzisiaj się Wam kłania serdecznie. Dziękujemy pięknie.
Karol ubezpiecza z tyłu.
Już pojechałem.
Spełnienia marzeń.
Biorę tak na wszelki wypadek, zawsze.
Będziemy siedzieli.
Cześć, witam.